Dzień dobry, mam na imię Adam. Jestem na emeryturze, a od 4 lat jestem wdowcem. Mam 2 synów, 5 wnucząt i 4 prześlicznych prawnucząt. Urodziłem się w Targowiskach w Beskidzie Niskim, ale całe dorosłe życie mieszkam w Kaliszu. Prawie całe swoje życie zawodowe przepracowałem w jednym zakładzie pracy w Winiarach. Służbę wojskową pełniłem w Czerwonych Beretach. Byłem też przewodnikiem gór polskich, które przeszedłem ze wschodu na zachód i z powrotem pewnie kilkaset razy. Od najmłodszych lat jeżdżę na nartach. W zeszłym roku na Czarnej Górze byłem najstarszym narciarzem na stoku. Moją wielką pasją od kilkudziesięciu lat jest pielęgnacja ogrodu działkowego. Całe życie byłem aktywny fizycznie, a dzisiaj niestety zostały mi tylko wspomnienia. Jestem osobą z zasadami. Lubię prawdę, nienawidzę kłamstwa. Jestem też romantykiem, który w dzisiejszych czasach jest niemodny. Ale pozwolicie Państwo, że zostanę przy swoim. Czy ja jeszcze wierzę w miłość? Tak, bo póki serce bije, to można zakochać się po raz wtóry.
No to powiedz coś, masz poczucie humoru?
Mam. Dobry humor to dobra zabawa.